pięć lewy do cztery prawy, przytnij. pięć lewy do cztery prawy, przytnij, siedem lewy, osiemdziesiąt, trzy prawy, podbija, sto, nawrót prawy. cztery lewy, długi, sto pięćdziesiąt, trzy lewy, plus, schamuj, nawrót lewy, dwa prawy, czterdzieści, cztery prawy, pięćdziesiąt, trzy prawy, długi, późny zacisk, czterdzieści, sześć lewy, sto, cztery lewy, podwójny, otwarty, do trzy prawy, zacisk, przytnij, cztery lewy, pięćdziesiąt, pięć prawy, schamuj, nawrót lewy, siedemdziesiąt, siedem lewy, osiemdziesiąt, siedem prawy, do cztery lewy, nie tnij, do trzy prawy, długi, późno, otwarty, sześćdziesiąt, pięć prawy, pięćdziesiąt, schamuj, nawrót prawy, trzy lewy, długi, czterdzieści, dwa lewy, krótki, pięćdziesiąt, siedem lewy, siedemdziesiąt, cztery prawy, dwadzieścia, pięć lewy, długi, nacisk do cztery, z uwagą pięć lewy, cztery prawy, otwarty, dwadzieścia.